Paweł trybson Trybała, druga zawodowa walka dla Federacji xcage. Powiedz, jak nastroje?
Dobrze, dobrze, jest power, jest moc, jest siła. Czuję naprawdę dużą energię. Mam nadzieję, że i tym razem uda mi się zakończyć walkę w pięknym stylu i przed czasem. Niech Bóg da zwycięstwo. Mam nadzieję, że nie zawiodę swoich fanów, swoich kibiców, swojej rodziny. Mam nadzieję, że będzie ogień.
Podczas tej pierwszej walki tam było efektowne zwycięstwo przed czasem. Powiedz, czy teraz, wiadomo, że no głupie pytanie, wiadomo, że chcesz wygrać przed czasem, tylko pytanie moje jest takie, czy chciałbyś trochę jeszcze powalczyć, bo jednak niektórzy mają wątpliwości, czy na przykład na dłuższym dystansie wytrzymasz kondycyjnie.
Nie no, moja kondycja jest żelazna naprawdę. Tu z kolegami, z którymi robię treningi na co dzień, naprawdę chwalą moją kondycję. Także no nie mam sobie nic do zarzucenia. Myślę, że bez problemu wytrzymam 3 rundy. Chociaż wiadomo, jest to walka w klatce, no jest to już troszkę też dochodzi większy stres, większe emocje, wtedy ten oddech też jest płytszy, ta kondycja jest inna, ale no uważam, że po pierwszym występie już jestem z tym obyty, że będzie łatwiej, że dam sobie radę.
A czego się spodziewasz po rywalu, bo widać, że bojowo nastawiony chłopak.
No widać dobrze zbudowany bojowy chłopak, no co, no, z tego co wiem, to jest to 34-letni zawodnik, także na pewno już doświadczenie jakieś tam życiowe ma. Walki ma za sobą, debiutuje zawodowo, ale za sobą ma 6 walk amatorskich, także jest to jakieś doświadczenie. No zobaczymy jak się walka potoczy. Jestem przygotowany pod każdą płaszczyznę, zobaczymy jak się walka potoczy. Jakiś tam plan w głowie już mam, będę go próbował realizować.
Wiem, że masz plan, więc na pewno go nie zdradzisz, ale czego się po nim spodziewasz? Myślisz, że ruszy od początku?
No nie wiem, zobaczymy. No, wydaje mi się, słyszałem, że wywodzi się z boksu, a znam kilku bokserów, w tym mam jednego dobrego przyjaciela, który widzę, jak po prostu bokserzy są dobrymi strategami, nie lubią od razu zazwyczaj wjeżdżać, co niektórzy, no, wolą wybawić się, wygrać, wyczuć pewien dystans, moment. No nie wiem, zobaczymy jak będzie tym razem, no na pewno będę walczył na całego, nie pozwolę, no nie dam mu łatwej gry, nie? Będę walczył na ostro na pewno.
A okres przygotowawczy do tego pojedynku, jak przepracowałeś? Tak pokrótce, jakbyś mógł trochę powiedzieć?
No bardzo ciężko, bardzo ciężko, naprawdę, dlatego jestem zadowolony, bo moja praca była bardzo ciężka, całe wakacje naprawdę trenowałem, odpuszczałem sobie wyjazdu nad jezioro, nad morze, nad basen, więc ciężko pracowałem, naprawdę. 2 treningi dziennie, zresztą tak jak widać efekt mojej wagi dzisiaj, nawet się nie odwadniałem, ja jestem dzisiaj po 2 posiłkach i mam taką wagę, bijemy się do 93 kilo, ja mam jeszcze tyle zapasu, to wynika właśnie z moich ciężkich treningów, że tak regularnie i ostro trenowałem, że ta waga leciała sama w dół.
A powiedz, zakładamy, że wygrasz, bo pewnie inaczej nie zakładasz. Jakie masz plany następne? Czy to będzie xcage 9, czy coś innego?
Nie no pewnie, xcage 9, xcage 9. Po tej gali mam nadzieję, że planowana była jeszcze w tym roku kolejna. Chciałbym, żeby te walki były na pewno częściej niż pół roku, tak jak miałem teraz przerwę, co na pewno w jakimś stopniu gdzieś tam zatrzymuje ten szybszy rozwój. Na pewno jak będzie więcej walk, będzie więcej motywacji, więcej mocniejszych treningów. No, chciałbym pokonywać coraz lepszych rywali i budować ten sportowy poziom coraz większy i naprawdę sięgać coraz wyżej, nie?
Myślisz już o tym, żeby rywal następny był może z zagranicy i walka o pas?
Znaczy wiesz co, no, walka o pas to jeszcze nie zasługuje na to. Wiadomo, muszę stoczyć tych pojedynków troszkę, żeby zasłużyć na miano walki o pas. No ale marzy mi się to oczywiście. Mam nadzieję, że kiedyś taki piękny pas, który leży tutaj, trafi też kiedyś do mnie.
Zmieńmy trochę temat. Warsaw Shore. Czy jeszcze będziesz brał w tym udział?
Nie no, już się wypowiadałem tam wiele razy, no to już jest przeszłość mojego życia, teraz buduję nowe życie, wybrałem inną drogę, wybrałem sport i tego się chcę trzymać. No, chcę być przykładem, wzorem dla swojej rodziny, dla córki. Chcę, żeby moja córka walczy przede wszystkim też dla niej. Chcę, żeby za kilka lat moja córeczka przy, daj Bóg, moich paśmie dobrych zwycięstw samych powiedziała kiedyś, a słuchajcie, widzicie tego dobrego sportowca, który ciągle wygrywa, tak, to jest mój tatuś. Właśnie tak bym chciał, żeby było, będę do tego dążył, będę robił wszystko, żeby tak się stało.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę i do zobaczenia jutro.
Dziękuję.